Witam Państwa w środę, 9 dnia kwietnia. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwuję wykres euro-dolara. Jest to interwał dzienny, gdzie mamy już osiągniętą równość względem ruchów wzrostowych, to obojętnie czy względem tego ruchu wzrostowego, czy też wcześniejszego, gdyż jeden i drugi może być interpretowany jako też fala A, więc jest to jedno z dogodniejszych miejsc do realizacji zysków z pozycji długich. No i cóż, można by tu wyczekiwać sygnałów osłabienia tego wzrostu, ponieważ można by też liczyć na zakończenie fali C w ramach fali drugiej lub też B, a wtedy też większy ruch w dół mógłby powstać. Niemniej jednak takim kluczowym i oficjalnym poziomem, po przełamaniu którego właśnie taki tok myślenia mógłby się rozpocząć, to poziom 1,3670, czyli piątkowe minimum i dopiero wyłamanie tego poziomu mogłoby otwierać drogę nam do poziomu 100 pipsów niższego lub też nawet i jeszcze do dużo niższych poziomów, gdyby miała się tutaj rozpędzać fala trzecia. Ciekawie prezentuje się też sytuacja na dolarze nowozelandzkim. Mamy nowy szczyt, natomiast patrząc na układ fal widzimy od dołka na liniowym wykresie tygodniowym falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, więc niewykluczone, że powoli impet wzrostowy będzie tutaj maleć i zobaczymy ponowne cofnięcie w okolicy 0,8520. Na parze euro-funt prezentuje się też ciekawa sytuacja ze względu na układ trzech fal z nowym dołkiem. Jak wiemy, jeśli rynek rysuje nam trzy fale z nowym dołkiem, no to niewykluczone, że nie jest to fala B. Czyli podobna historia do euro-dolara, gdzie też mieliśmy trzy fale z nowym dołkiem jako B i ruch wzrostowy na C. W związku z tym tutaj, jeśli historia ma się też powtórzyć, no to powinniśmy zobaczyć ruch wzrostowy już niedługo na euro funcie w ramach fali C. Dolar jen koryguje tą wczorajszą falę spadkową, docierając do obszaru, który wcześniej był silnym wsparciem. Tutaj widzimy, że rynek zostawia tylko dolne cienie. Tutaj też widzimy, jak rynek się od takiego poziomu odbijał. W związku z tym jest to coś istotnego dla notowań i teraz, jeśli zostanie to wybronione, to mamy szansę zobaczyć ponowne cofnięcie kursu, no przynajmniej do tego ostatniego lokalnego dołka.